W dzisiejszym odcinku pracowni origami złożymy tradycyjną łódkę z papieru. Prostokątną kartkę papieru składamy na pół i ponownie na pół w drugim kierunku. Po czym odginamy ostatnie zagięcie i dolne wierzchołki kierujemy do linii środkowej. Wierzchnią górną krawędź zaginamy do dołu i wystające wierzchołki chowamy pod spód. Odwracamy całą figurę i zaginamy prostą krawędź. Następnie otwieramy figurę i składamy wzdłuż linii, aby powstał kwadrat. Dolny wierzchołek zaginamy do góry. Odwracamy figurę i zaginamy drugi wierzchołek. Następnie otwieramy figurę, odwracamy do siebie bokiem, chwytamy za górne wierzchołki i otwieramy, kierując na boki. Łódka jest gotowa.